Panie pośle, przede wszystkim gratulacje wyboru, bo chyba jest pan pierwszy raz jako poseł w Sejmie. Jak się pan czuje jako nowy parlamentarzysta?
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście pierwszy raz zostałem wybrany posłem na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. To jest taki szczególny dzień, bo z jednej strony, z jednej strony już jestem posłem, to jest jeden z pierwszych wywiadów, jakich udzielam już jako poseł, a nie tak jak wcześniej jako poseł elekt. Z drugiej strony no, poznaję to jakby atmosferę, atmosferę sali, to wszystko, czego będę świadkiem przez najbliższe miesiące.
Czyli wszystko takie nowe, ale też nie do końca.
Dla mnie nie do końca nowe, bo ja miałem styczność z pracą parlamentu, pracując wcześniej w kancelarii świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, wcześniej pracując jeszcze w kancelarii premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Panie pośle, teraz no, trudny temat na prawicy. Jak się pan do tego odniesie?
Czy ja jestem zwolennikiem wspólnego działania i działania też nie polegającego na, na rozmowie, która odbywa się za pośrednictwem mediów. Ja uważam, że powinniśmy w naszym wewnętrznym gronie dyskutować o tym, co można byłoby zrobić lepiej, o tym, jak można byłoby, jak należy działać, no, po to, żeby osiągać lepsze wyniki.
Czy jak pan sądzi, czy ci, którzy są na takiej krawędzi na razie odejścia, już prawie odeszli, mają szansę powrotu?
Ja mam nadzieję, że każda osoba, która będzie chciała realizować program Prawa i Sprawiedliwości i taką deklarację złoży, będzie miała taką szansę. To już jest pytanie do władz partii, bo one podejmują w tej sprawie decyzję.
A jak pan się odniesie do już w tej chwili pani marszałek Ewy Kopacz, która została wybrana? Na sali, jak słyszeliśmy, było trochę kontrowersji.
To jest szczególny wybór. Jest to osoba, która z pewnością odgrywała istotną rolę w pierwszych dniach czy pierwszych tygodniach po katastrofie smoleńskiej. Jest ministrem rządu premiera Donalda Tuska, który moim zdaniem mijał się z pani minister Kopacz, mijała się w wielu miejscach z faktami, z tym, co miało miejsce. Nie jest to wybór, który z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości jest wyborem możliwym do zaakceptowania. Myślę, że te wszystkie pytania, które padły, niestety bez odpowiedzi, były tego najlepszym dowodem.
Prawo i Sprawiedliwość będzie miało wicemarszałka.
To będziemy za jakiś czas nad tym punktem procedować. Prawo i Sprawiedliwość powinno mieć wicemarszałka Sejmu, ponieważ jest drugim co do wielkości klubem w Sejmie. Myślę, że dobry zwyczaj nakazuje, żeby druga siła polityczna w polskim Sejmie miała swojego wicemarszałka.
Dziękuję panu bardzo i jeszcze raz gratuluję.